Dwieście metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Kurwa, co tam się odjebało? O, leży jakaś rura. Kurwa, jeszcze pały policjanty zatrzymują kogoś. No nie, no kurwa, no co oni? Nie, tylko nie to. Kurwa, puśćcie ich. Niech jadą ci wszyscy w chuj. Bo z tyłu korek jest na parę kilometrów już. Niż gut. A oni jeszcze tam kurwa po, po samochodach latają ludziom. Normalni to są. Chyba nie. Chyba nie. O, tira wywrócił chłop. Kurde blade. Ja widziałem, jak oni jeżdżą. E, na L C już. A na L C chłop jak na tira zdaje, to znaczy, że już prawko ma B. Czyli coś tam kurwa liznął trochę tej kierownicy. A tak popatrzyłem, że ni chuja, to jest kurwa nie to. O, może telefon to ja zmniejszę, żeby nie widzieli, że ja jadę na telefonie. Okej, okej. Tutaj o pany policjanty stoją. Chuja mnie tam widzą. Nic tam mnie nie widzą. Nie, nie widzisz mnie, jestem kurwa niewidoczny jak skała. Jak wąż. Tarara i zapierdalamy. Tarara. Kurwa, nagrywam zegary, a powinienem drogę. O, ludziki idą. Elo, cześć.